Ten film będzie jednym z najcięższych, jakie kiedykolwiek robiłem. Nie ukrywam, kiedyś będzie cięższy, gdy będę musiał się z wami pożegnać, ale na szczęście jeszcze mam na to czas. W zasadzie teraz mógłbym powiedzieć, co wiem i zakończyć ten odcinek. Natomiast chciałbym wpierw podziękować moim informatorom, czyli Felczekowi oraz Adrianowi. Gdyby nie oni, to zapewne tak szybko nie dowiedziałbym się o tym, bo wiem to od wczoraj i dzięki temu miałem czas na weryfikację tych oto informacji u samego źródła. Jako pierwszy informację wypuścił jeden z użytkowników Media dwa o pseudonimie Matt. Można się domyślać, jak ma na imię, lecz ja wolę zostać przy niku. Wcześniej wymieniony jego mość. Poinformował społeczność portalu na tak zwanym tagu, iż wie od jednego z bohaterów, że obecnie nagrywają ostatni sezon dziewiętnaście plus. Pod tym wpisem wywiązała się dyskusja i Izabel zapytała, kiedy będzie emisja ostatniego sezonu. Maciej odpisał, że ostatnim będzie ten wiosenny, czyli ten, który zacznie się prawdopodobnie w połowie lutego, czy jakoś tak. Kolega to wie od samej Dominiki, która mu o tym napisała. Zresztą tutaj macie zrzut ekranu. Warto podkreślić, ona jako pierwsza poinformowała o zakończeniu szkoły i szpitala, więc to wiarygodne źródło. Zresztą dziś Lena też wspominała o zakończeniu dziewiętnaście plus. Tutaj macie nagranie.
Kiedyś pewnego dnia, kiedy serial się skończy i będę tutaj wychodzić po raz ostatni raz, brakowało tego widoku. Kiedy otworzę te drzwi,
No cóż, nie da się ukryć, że bardzo szkoda tego serialu, gdyż dzięki niemu było co oglądać w telewizji, jak i w internecie. Najwyraźniej dziewiętnaście plus już nie ogląda tyle osób, co zresztą można zauważyć po moim kanale, po kanale T V N siedem, ich Instagramie, Facebooku i innych mediach. Niestety pewna formuła już się wyczerpała. Ja ze swojej strony obiecuję jedno, będę nagrywać do końca. W niedalekiej przyszłości dodam pewien film, w którym wyjaśnię upadek tego serialu, a uwierzcie mi, takie kwiatki wyjdą na powierzchnię, że warto poczekać. Reasumując, bardzo mi szkoda dziewiętnaście plus, bo to był mega zajebisty serial. Nie raz i nie dwa gadałem przykre słowa o wątkach, ale w ogólnym rozrachunku ja miałem rację. Gdyby były lepsze, to pewnie dłużej trwałby, a tak ludzie przestali oglądać i bez sensu jest robienie czegoś, co już straciło dość sporą rzeszę fanów. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz dziewiętnaście plus, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, za którą postacią będziesz najbardziej tęsknić.